Witam wszystkich. Słuchajcie, złapał nas deszcz. Wybraliśmy się na NASCAR w Michigan, tutaj mogę wam pokazać. Ale niestety spadł deszcz, więcej wam opowiem za chwilę. Pokażę wam, ponieważ udało się im przejechać 51 kółek, czy 52 z tego co mi się wydaje. I wszystko wam opowiem. Szkoda, że nie udało się zobaczyć więcej. Mamy nadzieję, że może jeszcze się uda, ale raczej szanse są marne.
Teraz macie widok na cały tor, jak to wyglądało. Tak jak widać, są chmury. No a tutaj na drugim ujęciu widzicie maszyny i słuchajcie, te maszyny, nie wiem jak wam wytłumaczyć, ale one były po prostu tak głośne,
I wonder how much lap time the difference between pulp and
że trzeba było siedzieć naprawdę z zatkanymi uszami. Też dużo osób na trybunach, muszę przyznać, że miało słuchawki, te takie, żeby nie było za głośno. No i polecam wziąć coś takiego, ponieważ jest tam naprawdę bardzo głośno. Te maszyny to jedno, ale auta też są bardzo głośne, ale to zaraz sobie zobaczycie. I ogólnie suszenie takiego toru po deszczu, nie wiem, ten deszcz nie trwał długo. No myślę, że to było na pewno 30-40 minut, jak nawet nie godzina. Tych maszyn było naprawdę niby sporo, ale one jeździły na takie dwa etapy. Najpierw jeździły takie jedne, które tutaj teraz właśnie widzieliście. Robiły kółko i kawałek za nimi jechały po prostu takie jakby maszyny z takimi wielkimi jetowymi ala silnikami i one, można powiedzieć, że prawie aż płomieniem dawały po tym asfalcie. I naprawdę było to bardzo głośne i trwało straszliwie długo. Tutaj możecie zobaczyć start. Pierwsze okrążenie oni robią taki rolling start, więc robią jedno okrążenie wspólnie razem z takim safety car i po kolejnym on zjeżdża i wtedy wszyscy przy starcie dają buta i jest to naprawdę bardzo głośne i muszę przyznać, że robi bardzo duże wrażenie.
As the pace car comes in, the stage is set here in the Irish Hills of Michigan. The battles will be in this Michigan. Are you ready to watch the best of cars in the world? Get on your feet and let them hear you. This is NASCAR!
Ogólnie jeśli chodzi o oglądanie, to trybuny są tak naprawdę tylko z jednej strony. Tak jak możecie zobaczyć, my siedzimy po prostu po jednej stronie tego okrążenia. No i jest to taki owal, koło. Ogólnie jeśli tam się działo, mieliśmy dosyć dobre miejsca, takie jedne po prostu z najlepszych. To widzieliśmy, można powiedzieć, na przestrzał i mogliśmy oglądać całe koło, ale to, że tak powiem, to na przestrzał, no to widzieliśmy, ale nie tak jakoś super, hiper. Tu teraz przed chwilą widzieliście, jak Denny Hamlin z numerem 11 wypada z toru. Muszę przyznać, że też było to ciekawe zobaczyć, ponieważ ludzie na trybunach naprawdę się ekscytują i przeżywają to wszystko. Wydaje mi się, że trochę bardziej niż na Formule 1, jeśli takie mam odczucie. Denny Hamlin to akurat też jest jeden z lepszych takich topowych kierowców i on ma też tak swój team własny, który też jeździ razem z Michaelem Jordanem i też mogliśmy zobaczyć.
Potem jak właśnie Dany wypadł z toru, wszyscy zjechali do pit lane'u, większość, może nie wszyscy. I też fajnie mogliśmy sobie zobaczyć, jak wygląda ten pit lane i jak wygląda sama zmiana. Słuchajcie, no jest to całkiem coś innego niż w formule. Tam gdzieś to naprawdę w sekundę tak naprawdę, w 2 sekundy. A tutaj to naprawdę trwało długo. Oni najpierw podnoszą jedną stronę samochodu, zmieniają z jednej strony, a później drugą stronę, więc no naprawdę trwa to tak całkiem trochę.
Denny Hamlin just said the car come up off from turn number 4. He pulled the wheel to the left just a little bit and it got pinched off and jumped around on him. Chase Elliott reporting his car is a little bit free. They made a chassis adjustment on that automobile. Christopher Bell pitted as well. He said he just has no...
All right, how about another round of applause for that enthusiasm from that young race fan? All right. Drivers are getting out of their cars.
No niestety, tak jak widzicie, po tym tak naprawdę zrobili może z 2 okrążenia. Ogólnie zobaczyliśmy około 50 okrążeń i znowu zaczęło kropić, zaczęli od razu nakładać te pokrowce. No i niestety to był koniec wyścigu, chmury były naprawdę duże. Potem poszliśmy, słuchajcie, sobie do strefy kibica, żeby zobaczyć, co tam jest ciekawego, może sobie coś zakupić, jakąś pamiątkę. I tutaj bardzo ciekawe miejsce, co teraz widzicie, tam można było sobie wynająć takie słuchawki, w których było słychać to, co mówią między sobą, między kierowcy, między teamami. Jeśli ktoś, no myślę, że dobrze zna angielski i naprawdę się tym interesuje, jara, no to to jest bardzo fajna opcja. No i było naprawdę tych sklepików pełno. Można powiedzieć, że to były takie ala ciężarówki, naczepy teamowe i każdy team miał taki swój własny sklep ze swoimi pamiątkami. Były kaski, nawet były, słuchajcie, takie duże kaski normalnie, które można było zakupić i nałożyć na głowę. Były takie małe, oczywiście wszystkie koszulki, jakieś inne duperele, naprawdę było tam masa, masa rzeczy.
Jest tutaj bardzo wiele sklepów z różnymi rzeczami z NASCAR, także takich antycznych, na przykład takie starodawne kurtki, różne flagi, czapki, no to jak na większości takich imprez.
Jeśli jeszcze chodzi o parking, właśnie co chciałam powiedzieć, tutaj macie teraz zrzut na parkingu, tak naprawdę to było ogromne po prostu zielone pole, to można było zobaczyć, że były prawie same amerykańskie samochody, same pick-upy i jakieś jeepy i oni też sobie rozstawiali za tymi samochodami, tak jak tu teraz widzicie, takie namioty, żeby mogli sobie tam usiąść na przykład po, bo był no oczywiście korek do wyjazdu, ale muszę przyznać, że słuchajcie, korek do wyjazdu tutaj, kiedy moim zdaniem, ja nawet nie wiem, czy to nie był większy parking, a na tym, co się działo, no jak byłam na formule, no to kurde, powiem Wam, że tutaj to szło super tak naprawdę, bo wyjechaliśmy w chwilę, a z Formuły 1, jak po prostu Boga kocham, my wyjeżdżaliśmy ponad godzinę i to chyba i tak było super, bo żeśmy się pchali jak nie wiem co. Więc no tutaj uważam, nie wiem, czy po prostu ludzie się jakoś lepiej dogadywali, czy po prostu było lepiej to jakoś zorganizowane. Jeszcze dodam, że jeśli chodzi o bilety, no to oczywiście nie można ich porównać tutaj do Formuły 1, ale też no Formuła 1 to są najczęściej jak się jedzie, to są 3 dni. Tutaj jest to tak naprawdę 2-3 godzinny wyścig, ale różnica była naprawdę kolosalna. No tutaj można było kupić bilet, tak naprawdę chyba zaczynał się od jakichś 30 dolarów, więc jeśli jesteście i macie okazję, naprawdę polecam coś takiego zobaczyć.
Niestety z powodu pogody wyścig się dalej nie odbędzie, został przełożony, ale niestety jutro nie możemy raczej przyjechać, więc dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało chociaż tyle, co mi się udało nagrać. To jeszcze Wam pokażę dokładnie. Tu tak wygląda jeden z bolidów. Niestety wszystko już jest tutaj zamknięte, przestało padać, ale oni bardzo dużo przykuwają wagi do tego, żeby suchy był tor. No dlatego niestety zostało to przełożone, bo suszenie teraz znowu i niestety może znowu padać, nie jest im na rękę. No cóż, w Formule 1 nawet jak jest bardzo dużo deszczu, to jeżdżą, szkoda. No ale cóż, może jeszcze się kiedyś jakaś okazja zdarzy. Dziękuję bardzo za oglądanie, subskrybujcie i lajkujcie i widzimy się w kolejnym odcinku.